Teraz mówicie, że Nitro, Nitro Natsu. A i Wersow, dobra, najpierw Wersow, wywiad.
Cześć, miło cię widzieć.
Cześć, wzajemnie.
Na samym początku chciałbym ustalić, jak się do ciebie zwracać. Weronika, Wera będzie na twoim weselu, bo...
Wiesz, mi było tak nie mogę dwa lata temu. Nie, po prostu nie lubię tych dram i ja unikam e, miejsc, w których może jakaś drama się wydarzyć, ale jednak gdzieś ta moja popularność i moje nazwisko niesie za, za sobą to, że ludzie lubią sobie do mojego nazwiska przykleić jakąś dramę. E, Ja na nie reaguję tak, że po prostu e, spotykam się z przyjaciółmi albo siedzę z Karolem po nocach i po prostu obgadujemy to i pijemy wino i po prostu e, oni mi uświadamiają, że nie ma się co przejmować i tyle.
Mhm.
Każdy niech sobie myśli, jak chce.
Dobra, a jak ktoś robi z tobą clickbaity?
Wiesz co, też się do tego przyzwyczaiłam. Zależy, jakie to są clickbaity, yy, bo też to rozumiem, że niektórzy po prostu sobie yy, gdzieś tam clickbaitują na innych youtuberów i czy inne influencerki.
Siedem złotych.
Yy, jeżeli to jest takie niekrzywdzące, to jest spoko. Jeżeli to jest na przykład yy, naga Wersow gdzieś tam, to trochę mi to przeszkadza, <laughs> przyznam szczerze. I, i, i to oczywiście agencja wszystko ściąga, żeby było
Mhm.
Pięć złotych.
wiadomo, bo to yy, nie...
Będziesz chciała się wypowiedzieć, to się wypowiedz, a jak nie, to nie. Dobra?
Okej, dobra, no.
O, pytanie.
I to już koniec naszej e, rozmowy.
Dobra, dobra, ostatnie pytanie.
Jesteś gotowa?
Pięć złotych.
Nie wiem. <laughs>
<laughs> Co sądzisz o dramie Fagata Masza?
O, wiedziałam, że o to zapytasz, wiesz, yy, bo to jest taki aktualny temat
Mhm.
Zobaczcie, właśnie to mnie wkurwia. Patrzcie na tego Nonita. I co, weźmiesz ją do psiakobusa, nakłamie ci w oczy, na Pola Polaka jak y, ci nakłamał, to zaatakowałeś, a Fagatę nie. No kurwa, jutro wlatuje film, gdzie mówię, co o tym myślę. A wiecie, co mnie najbardziej śmieszy w tej dramie?
i będę chodzić na treningi z Pauliną, ale, ale tak, żeby stanąć w oktagonie, to nie. Tak.
A wiesz, skąd wzięła się ksywka Friz?
Pięć złotych.
Wiesz co, yy, tutaj też musisz zapytać dla pewniaczka Karola, yy, ale wydaje mi się, że to po prostu on sobie tak wymyślił, tak sobie stwierdził, że taka nazwa będzie.
Mhm.
Dobra, chciałem jeszcze zobaczyć to. Nitro... Yy, chyba Natsu?
Pięć złotych.
Fagata. Że Nitro